W dzisiejszym filmie zaprezentuję nieco dłuższy sekator. Sekator, którego przedłużenie ma akurat 60 cm długości. Sekator firmy FPQ, sprzedawany przez Swansoft i HiSeed, model 858. Tak jak wspomniałem wcześniej, tutaj mamy 60 cm, dotąd długość całkowita no niecałe 90 cm. W zestawie z tym sekatorem dostajemy też standardowo walizkę, szelki, ładowarkę, narzędzia, oczywiście baterię i kabel. Bateria 32V, 2,8 Ah. Jak w innych modelach tutaj wskaźnik naładowania baterii. Zważymy sobie sekator teraz. Nie mogę go położyć, zważyć tak, bo tutaj się opiera, ale postawimy go mniej więcej pionowo, około 1400 gram. Jego bateria, o, tu też z podpiętym kablem. Och, przyłączyła się waga. Około 1600 gram. No 1690 pokazuje, tylko że jeszcze mamy tutaj podpięty kabel, więc troszeczkę może to pokazywać inaczej. Jeżeli ktoś szuka sekatora, powiedzmy, że z przedłużką, to Ten model będzie najbardziej komfortowy w pracy. Zobaczcie, mniej więcej na środku. O, no tego tak nie pokażę, ale nie waży. Jest, powiedzmy, że dobrze wyważony. W sekatorach, które tak jak na przykład Fujiwara ma dołączaną przedłużkę, gdzie na końcu zaczepiamy sekator. Przypomnę, Fujiwara waży 1200 gram. Mamy całą masę na końcu. Tutaj cały sekator 1400, tak, i jest to rozłożone. No tyle, że Fujiwara i dołączana przedłużka jest z jednej strony bardziej uniwersalna, tak, bo możemy sobie ją rozłożyć i używać jako po prostu zwykłego sekatora, albo dołożyć przedłużkę i sięgać gdzieś wyżej, z tym, że mówię, no będzie to mniej komfortowe na pewno niż korzystanie z takiego sekatora. Standardowo dwa razy szybko spust, uruchamia. Tak to mniej więcej pracuje. Nie ma zmiany regulacji rozwarcia. W tym modelu akurat pracuje na jednym. Co na pewno odnośnie tego modelu nie przesadzałbym z grubością ciętych gałęzi. Ze względu na to, że tutaj mamy to długie ramię w środku, całą siłę przenosi no nie za gruby, powiedzmy, że pręt, więc zakończony gwintem. I po prostu przy cięciu grubych gałęzi duży opór będzie powodował to, że on może się wyginać. Więc no pewnie też, jeżeli coś miałoby się uszkodzić w pierwszej kolejności, to myślę, że tutaj to przeniesienie Tak, to przeniesienie, to cięgno. Myślę, że ono w pierwszej kolejności, jeżeli będą grube gałęzie cięte, to będzie się wyginało. Bo jeżeli chodzi tutaj o przekładnię, no to standardowo w tego typu sekatorach jest ta kulowo-śrubowa, z tym, że jest troszeczkę, no nie jest to taka przekładnia tak mocna jak w sekatorach typu Fujiwara czy ten Swansoft 828, ale jeżeli ktoś szuka takiej długości sekatora, to na pewno ten będzie godny polecenia ze względu na to, że mówię, jest dobrze wyważony, spokojnie jedną ręką można nim ciąć, a jeżeli nawet wzięlibyśmy Fujiwarę tej długości, to już będzie problem.